Jaki jest iOS 16? Trochę nudny, bo prawie co roku dostajemy taką samą paczkę zmian i nowości. Te, które są od dawna wyczekiwane, te, które są oczywiste i te, których trzeba się naszukać i wiedzieć, że są dostępne, żeby zrobić z nich użytek. iOS 16 to kolejny krok w rozwoju tego systemu. Może nie rewolucyjny, z tym jeszcze się wstrzymamy, ale po spędzonym czasie z betą tej aktualizacji mogę powiedzieć jedno. Posiadacze starszych modeli niż iPhone 8 będą zawiedzeni, bo takie modele jak iPhone 7 czy iPhone 6s już aktualizacji nie dostaną. O których nowościach z iOS 16 warto wiedzieć, jak wypada ta aktualizacja? Konrad Kozłowski, Antyweb, zaczynamy. W odróżnieniu od pozostałych nowości, zaktualizowany ekran blokady w iOS 16 trudno będzie pominąć i go nie zauważyć. Zmienia się praktycznie wszystko, od tak podstawowych nowości jak możliwość zmiany czcionki, która używana jest do podawania daty czy godziny albo wydarzeń z kalendarza, po powiązanie z trybami skupienia. Tutaj Apple wykonało kawał dobrej roboty, bo nareszcie możemy dostosować ten ekran blokady do własnych potrzeb. Możemy poukładać na nowo elementy na nim, chociaż oczywiście jest to wszystko <laughs> zrobione w iście Apple'owym stylu, bo tej swobody nie jest tak dużo jak na Androidzie, ale chyba tego nikt się tak naprawdę nie spodziewał. Oprócz możliwości zmiany czcionki i ułożenia elementów na ekranie blokady, cieszy także pojawienie się nowych widgetów. Tak naprawdę to jest największa w mojej ocenie zmiana, której warto było wyczekiwać od tych kilku miesięcy, gdy zaprezentowano iOS 16. Bo na ekranie blokady, czyli coś, co oglądamy setki, jeśli nie tysiące razy dziennie, możemy umieścić najważniejsze dla nas informacje o postępie w aktywnościach, o nadchodzącym wydarzeniu, o prognozie pogody, jeśli będziemy się wybierać na dwór. I oczywiście tego będzie wiele więcej w momencie, gdy aplikacje firm trzecich zostaną zaktualizowane i będą czerpać korzyści z możliwości nowego ekranu blokady. Powiązanie ekranu blokady z aplikacją będzie dosyć łatwe, bo będzie działać na tej samej zasadzie, jak wyglądało to w przypadku widgetów wdrożonych w jednej z poprzednich aktualizacji iOS-a. Pojawienie się widgetów oznaczało też przeniesienie powiadomień na dół ekranu. I chyba jest to coś, czego wyczekiwałem najbardziej, bo gdy na szczycie listy powiadomień widniało dla mnie to najważniejsze, to dosięgnięcie do tego powiadomienia, gdy człowiek jest w ruchu, nie zawsze było tak komfortowe i wygodne. Gdy ta lista znajduje się u dołu ekranu i dopiero później możemy ją ewentualnie rozwinąć i przewijać, Część powiadomień jest dostępna od razu tutaj, w zasięgu kciuka. Muszę jednak powiedzieć, że po tylu latach korzystania z iOS-a przyzwyczajenia robią swoje, bo bardziej naturalne wydaje mi się sięganie po powiadomienia zaraz pod zegarem zamiast u dołu ekranu. W celu zaoszczędzenia energii to odświeżanie nie może odbywać się zbyt często, a z drugiej strony, gdy od razu patrzymy na ekran blokady po wzięciu telefonu do ręki albo po pacnięciu w ekran, liczymy, że te informacje będą najnowsze. Tutaj Apple musiało znaleźć pewien złoty środek i najwyraźniej jest nim odświeżenie stanu widgetu w momencie podświetlenia ekranu. To powoduje, że przynajmniej na iPhone 10 i w wersji beta wymagane było zaczekanie chwilę na odświeżenie tych informacji. To niby nic wielkiego, bo lepiej zaczekać 2-3 sekundy na odświeżenie informacji, niż przechodzić do każdej z aplikacji z osobna albo przyglądać się widgetom na ekranie głównym, ale pewien niesmak pozostaje, dlatego na ostateczny osąd jeszcze przyjdzie czas, gdy pojawi się stabilna wersja i zobaczymy, jak iOS 16 radzi sobie na całej linii urządzeń, ale z drugiej strony nie wydaje mi się, by to wszystko zostało dobrze przemyślane, a gdy pojawią się widgety z aplikacji firm trzecich, wtedy mogą pojawić się poważne problemy. Muszę też nadmienić, że z tej najbardziej spektakularnej nowości na ekranie blokady nie było nam dane jeszcze skorzystać, bo tak zwane Live Activity, czyli wyświetlane i aktualizowane w czasie rzeczywistym widgety na ekranie blokady nie są jeszcze dostępne. Te muszą się pojawić w aplikacjach innych deweloperów, m.in. Ubera czy FlashScore. Apple pozwala utworzyć chyba dowolną liczbę ekranów blokady, ale co najważniejsze, możemy nimi żonglować wygodnie w ciągu dnia i przełączać się pomiędzy nimi, kiedy tylko chcemy. Co więcej, ekran blokady będzie też powiązany na przykład z trybem skupienia, co wpłynie także na to, jak wygląda ekran główny i jakie powiadomienia będziemy otrzymywać. Bez problemu można więc przygotować ekran blokady z myślą o pracy, a także o aktywnym weekendzie lub podczas cichego pobytu w domu, gdy chcemy, by telefon w ogóle nam nie przeszkadzał i dostarczał tylko te najważniejsze, niezbędne informacje i powiadomienia. Podobnie jak z samymi trybami skupienia, tutaj także musimy poświęcić trochę czasu i cierpliwości na to, by to wszystko dostosować do własnych potrzeb. Z drugiej strony telefon może być spersonalizowany jak nigdy wcześniej i pozwalać wydajnie pracować, kiedy tego potrzebujemy, i da nam święty spokój, gdy będziemy chcieli o nim zapomnieć.
Za pozostałymi nowościami w iOSie trzeba się troszeczkę rozejrzeć. Na przykład na ekranie głównym, tam gdzie do tej pory znajdowały się tylko wskaźnik informujący o tym, na którym ekranie się aktualnie znajdujemy, z możliwością szybkiego przełączenia się pomiędzy nimi, pojawia się teraz przycisk Szukaj, więc nie musimy już wykonywać gestu ku dołowi na dowolnym tak naprawdę miejscu na ekranie. Wystarczy, że tapniemy w Szukaj i po chwili możemy wpisać to, czego szukamy. Duże wrażenie robi opcja wycinania obiektów ze zdjęć i wklejanie ich w dowolne miejsce, bo wystarczy tak naprawdę wykonać szybki gest i przenieść dany materiał do innej aplikacji, by na przykład podzielić się tym ze znajomymi. Podobnie jak wykrywanie tekstu już nie tylko na zdjęciach, ale także na nagraniach wideo. To wszystko powoduje, że niektóre z czynności, które wykonujemy każdego dnia, będą o wiele przyjemniejsze, szybsze i bardziej wygodne w wykonaniu. A to samo odnosi się też do wykrywania duplikatów zdjęć czy szybkiego kopiowania dokonanych zmian na jednym zdjęciu na kilka kolejnych. Apple przywróciło też możliwość wyświetlenia stanu procentowego naładowania baterii, ale po pierwsze tylko na wybranych modelach, a po drugie wizualnie nie wypada to najlepiej, ale chyba jednak z dwojga złego lepiej mieć te informacje zaraz po tym, jak sięgniemy po telefon, niż dopiero po uaktywnieniu centrum sterowania, więc trochę zabrakło mi słów. iPhone jeszcze bardziej przydatny będzie też dla osób, które polegają na smartfonie w takich medycznych tematach, bo aplikacja Fitness nareszcie będzie działać bez połączonego w parę Apple Watcha, więc będziemy mogli monitorować naszą codzienną aktywność wewnątrz tej aplikacji, która synchronizuje się też z aplikacją Zdrowie, a tam nareszcie będzie też można śledzić i odhaczać wzięte medykamenty każdego dnia. Więc jak na dłoni widać, że Apple przygotowuje taki zamknięty i uniwersalny ekosystem do kontrolowania naszego zdrowia. To są oczywiście takie amatorskie zapędy, ale być może któregoś dnia urodzi się z tego coś więcej. Gdy spojrzycie na listę nowości w iOS 16, to na pewno znajdziecie na niej znacznie więcej pozycji niż te, które omówiłem w tym wideo. Przejrzenie i omówienie ich wszystkich w tym materiale zajęłoby nam po prostu zbyt dużo czasu, dlatego skupiłem się na tych, na które zwróciłem uwagę od razu i które odegrały największą rolę podczas codziennego użytkowania iOS 16. A po drugie, tak naprawdę duża część z nich trafi tylko do wybranej grupy użytkowników, dlatego dopiero Wy zdecydujecie, czy ta aktualizacja jest czymś dla Was, czy nie. Na pytanie o to, czy aktualizować iPhone'a do najnowszej wersji iOS-a, tak naprawdę odpowiedź może być tylko jedna. Oczywiście, że tak. Pozostawanie w tyle to nie tylko odmówienie sobie niektórych nowości, ale też narażanie się na pewne niebezpieczeństwo, bo najnowsze wersje iOS-a są też znacznie bardziej przystosowane do ochrony użytkownika i jego danych. I nie wolno też zapomnieć o możliwości edytowania i cofania wysłanych wiadomości w iMessage. To jest coś, na co miliony ludzi wokół globu czekało kilka lat. Z jednej strony mamy więc dosyć bezpieczny komunikator, z drugiej strony komunikator, który na tle liderów tego rynku pozostaje grubo w tyle. Co więcej, nie jest multiplatformowy, bo na pojawienie się na Androidzie czy na Windowsie iMessage nie ma co liczyć, podobnie jak na pojawienie się wsparcia dla RCS-a. 16 przynosi kilka ważnych zmian i nowości, które na pewno wpłyną na to, jak używa się iPhone'a każdego dnia. Rewolucji tutaj nie ma, a Apple wciąż pozostaje Apple. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym materiale. Trzymajcie się. Hej!